Dzień dobry. Cieszę się, że wybierasz tę chwilę tylko dla siebie. To piękny sposób, by zacząć dzień z uważnością i pozytywną intencją. Usiądź wygodnie. Zamknij oczy. Połóż dłonie swobodnie na kolanach, wnętrzem do góry. To jest dobry poranek, dobry start. To będzie dobry dzień. Weź teraz trzy głębokie oddechy. Z wdechem poczuj przestrzeń między żebrami, poczuj przestrzeń w swoich płucach, a z wydechem rozluźnij się. Wdech, wydech przez usta. Wdech i wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech i spokojny, długi wydech. Zatrzymaj się teraz na chwilę przy uczuciu wdzięczności. Pomyśl o czymś, nawet drobnym, za co dzisiaj możesz poczuć wdzięczność. Może to być Twoje ciało, które Ci służy. Może to być dach nad głową, albo po prostu, że jesteś w miejscu, w którym jesteś. Weź teraz głęboki wdech i wyobraź sobie, że wraz z nim do Twojego ciała wpływa jasna, dobra energia. Może to być coś, co po prostu lubisz, ciepło słoneczne, żar kominka, wspomnienie. To przyjemne uczucie wchodzi przez czubek głowy i rozchodzi się po całym ciele. Z wydechem ta energia płynie dalej przez ramiona, klatkę piersiową, brzuch, nogi. Wypycha wszystko, co już niepotrzebne. Stare emocje, napięcia, zmęczenie.
Wdech wnosi świeżość, światło, miłość, wszystkie dobre uczucia. Wydech, ulga, lekkość, odpuszczenie, rozluźnienie. Daj sobie teraz jeszcze kilka oddechów. Pozwól, by były delikatne, energetyczne, dawały uczucie lekkości, poprawę samopoczucia, niosą dla ciebie spokój. Oddychaj dalej. Dziś jest nowy dzień, pełen możliwości, okazji, których jeszcze nawet nie znasz. Wczoraj minęło. To, co było trudne, możesz puścić wolno. Każdy poranek to szansa na coś nowego. Zacznij ten dzień z lekkością i świeżym spojrzeniem. Masz wpływ na to, jak będzie wyglądał ten dzień. W każdej małej decyzji możesz wybrać uważność, spokój, dobro dla siebie. Ten wybór buduje Twoją przyszłość krok po kroku, dzień po dniu. Czasem wystarczy po prostu być i wybierać to, co dla Ciebie jest dobre. Weź trzy głębokie oddechy. Z każdym z nich otwórz się na nowy początek, a z wydechem zostaw to, co już Ci nie służy. Ostatni raz weź bardzo, bardzo głęboki wdech i dwa razy dłuższy, długi wydech. Powoli otwórz oczy, rozejrzyj się. Zacznij ten dzień świadomie, z dobrą energią. Wysyłam Ci same dobre myśli. Niech to będzie piękny dzień.